Jesteśmy od dwudziestu lat na rynku. Dzisiaj nasza firma to siedemdziesiąt pięć osób, cała sieć regionalnych biur sprzedaży, biur technicznych, jak również punktów sprzedaży. Najbardziej dumny jestem z tego, że firma przez te dwadzieścia lat cały czas się rozwija, jest coraz bardziej znana na rynku i należy do wiodących firm w branży elektrotechnicznej na rynku polskim. Dumny jestem również z całego zespołu, który pomaga naszym klientom rozwijać się i zdobywać nowe obszary.